Dobra, dawaj.
Dobra, to dawaj.
Peker.
Jest. No i ciul.
Dobra, przeniewitkowałem.
Jaka pelka, zobacz.
Trzy. Andeda, trzy, dwa, jeden teraz.
No. Dobra, od, od niewidkuj, dobra, super. Ej, ale clean, clean, to było mega czyściutkie. Actually to było mega czyściutkie.
To było clean. Tu się... Dobra.
Dobra. No jest.
A jest, jest coś, no. Imps. Dobra.
Bez pelki, bez pelki. Dawaj.
Trzy, dwa, jeden teraz.
No. Dobra, pięknie. Milion trzysta. Bardzo ładny one shot.
I się stresował.
Bardzo ładny. No ty stary, ja nie mogę nawet jechać, bo mnie cofa. Czekaj, że wejdę na Discorda O C P, czy coś pisali na ten temat. I patrz, wystrzeliło mi teraz reconnecting, nie?
No ja wczoraj tylko z tą klatą miałem problem.
O, i teraz mnie wróciło do gry. I co, jest coś?
Yy, no, jedną osobę widzę. Przeniewidkuję.
Dobra.
Dobra.
Trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa, jeden, dawaj.
Uuu, ho, <laughs> ho. Ej, ten tier wyżej trochę robi robotę, powiem ci.
No.
Trochę robi robotę.
Tak pokręciło, pokręciło i zabiło.
<laughs> No. Kur...
sześć dwa berdysz.
Cześć, zniknij. O nie, ty tak już walisz, dobra. Szybko, no wbijaj, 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 wbijaj. Bój, jak poszło! Gościu, gościu. <laughs> Tylko trzeba zerwać teraz, trzeba zerwać.
Tylko uciekaj, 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 no.
Trzeba spieprzać. Nie mogę zmontować, bo mam... Oj, idź stąd. O kurwa, kolejny Sixmer. O, berdysz, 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 kolejny Sixmery. Xavix, przypał.
Idę, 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 idę. Ale dużo, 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 no nie dużo? O kurwa.
Nie wiem. Weź, weź slipa daj, weź slipa daj, daj, daj slipa. A, dostał hitka, dostał hitka.
O ty. Nie, nie mogę iść, nie mogę iść do ciebie, nie mogę iść do ciebie.
Ale mu Spoko, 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 kajtuję, kajtuję, kajtuję.
Czekaj, du, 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 du. O, nie, du, du, nie wiem, co się dzieje.
Nie wiem, chyba będę żywy, stary, chyba będę żywy, chyba żyję, chyba żyję.
<laughs> Dobra, dobra, dobra. Ja montuję.
Uff, ale tam plombę wyrwał gość jeden, o ten.
To już możemy chyba. No, no, no. Są na skrzynce, się biją jakieś paladyny w ogóle.
Dobra, powiedz, jak będziesz sprężał.
Ty, trzy, dwa, jeden, dawaj, dawaj, dawaj.
No. O nie, za daleko, za daleko, za daleko było. Dobra, walę tak, walę tak. Bo było totalnie za daleko.
No, ale w sensie ja miałem idealną okazję do sprężenia, wiesz?
No spoko, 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 jakby lecimy z tym. Jest okej, jeden padł, jeden padł. O, healera, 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 healera.
Mhm, mhm, mhm.
Dobra. Dobijesz go?
Mm, postaram się.
Dobra. Ja tam też lecę w twoją... A, bo ty jesteś chojem w ogóle, co ja pytam, czy ty go dobijesz.
Dobra, kozak.
Dobra. <laughs> Wziąłem ci moba.
<laughs> Okej, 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 okej. No mogę wchodzić, dawaj.
To dawaj.
No spokojnie, już mam, mam wszystkie skille. No coś zbiera.
Jest.
Rafaela, Rafaela dawaj. Mam go na channelowane.
Dwóch.
Rafaela za...
Dobra. Trzy, dwa, jeden, go.
No. Dobra, idzie spell. Dobra, pięknie. I ten się obrócił, obrócił się, uważaj, uważaj.
Dawaj go, dawaj go. No.
Ma pelkę nieumarłych jak coś.
Czekaj, czekaj. Yy. Gdzie on jest?
Nie wiem. Jest, jest z drugiej strony.
Dobra.
Tylko uważaj, bo kolejny jest od S W.
Yy, kolejni, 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 no.
Kolejnych dużo generalnie.
Wezmę ci go na slipa może?
Weź go na slipa, weź go na slipa. O nie, kolejni, o fuck.
Ma, ma slipa podpiętego.
Ja jestem na, na pelce jestem. Nie wiem, czy mnie widzi.
Mhm. Nie wiem, czy tam kolejnego nie masz.
Nie, zabije mnie. Shit, tak, kolejny był. Ile ich tutaj było, stary? Nie, dobiję tego. A dobra, to dobra.
No to wiesz, jeden staczek to jeden staczek, nie? A tutaj już chłopek nam się ten gotuje.
Mhm.
Dobra, trzy, dwa, jeden, stunuję.
Dwa, jeden. Dobra. Czekaj.
Nie mam purge'a, pamiętaj.
Trzy, dwa, jeden. Pyk! Dobra, pięknie.
Nice. Nice one.
Dobra, dobra, super, super. Daj napisz cokolwiek.
<laughs> Napisz cokolwiek.
<laughs> Ej, co jest? Gość jest szalony, monta nie ma pod tyłkiem, a ja nie mam skilli. Ej, Ksawik, chodź, chodź, chodź.
Co? Nie mam monta?
No nie ma, nie ma monta.
Idę, idę, idę.
Ja nie mam skilli wybranych, zdismontowałem bez skilli, idzie do N E.
<laughs>
Nie wiem, czy nie zmontuje.
Okej, to czekaj, przemontuję.
Zmontował, zmontował, jedzie do ciebie, do ciebie, do ciebie, jedzie, do ciebie, do ciebie, w twoją stronę.
Jak, jak do mnie? Nie zawróci, zawrócił.
W twoją stronę.
N, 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 N.
Ja nie mam skilli wybranych, zdismontowałem.
Eh. Masz go tam?
No przejechał obok mnie, bo skilli nie mam wybranych. Wchodzimy chyba, nie?
No dawaj, dawaj, bo ci staki zejdą.
Mhm. Jest, jest, jest.
O! No, no, no. Tylko wiesz co?
Ja...
Mam slipa.
Na Anto, na Anto.
Slipnę tego na N-kę. No, Anto, trzy, dwa, jeden, slipuję.
No. I przeciągaj do S A. Teraz, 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 teraz.
Dobra.
O, za daleko. Ale dobra, jest git, jest git, jest git. Nie ma, nie ma problemu.
No, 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 dobij tego, o git.
Masz perża? Nie masz perża. Ja mam perża.
Ty masz perza. <laughs>
<laughs> No, no. Wiesz co, dobra. Mamy jedną rzecz, którą trzeba wywnioskować. Jak jest kilka osób na skrzynce, nie? To na osobę, na którą ja rzucę yy, E, ją musisz przeciągnąć bardzo szybko.
Mhm.
Tak mi się wydaje.
Gość zintował jest na pewno e, efekt.
O, ho, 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 kombacik nabity, kombacik.
Oj, naturka.
O, oj, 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 oj.
Oj, mordeczko. No, ziomuś.
Oj, oj, oj.
Ale tylko ja nie, ja nie mam jak, wiesz.
Wiem, wiem.
No, to ten. No. <laughs> No to ten.
No tylko on może przezonować, nie? Tu się pojawia problem. Aha, nie przezonował, <laughs> okej, to wróć, wróć, generalnie gość zniknął.
No, wiesz.
<laughs>
Tak?
O kurwa, no.
Okej.
<laughs> Co jest?
Dawaj.
Ja muszę tam E W kliknąć.
Tylko ty.
Tylko nikogo na razie nie ma.
Ktoś tu jest? No właśnie, przeniewidkujmy.
A przeniewidkujmy.
No, fioletowa.
Pusto. Pusto.
Co?
Totalnie nic.
Otwieramy chyba.
No. Dziwne. Też masakra z pingiem, no. Też się buguje. Yy, daj mu tam trochę. Co chyba warto. Chyba warto. Sporo. Fajnie jest mieć kilka skinków, nie?
Rozumiem, że ta wymowna...
Może tylko to chcę. Dobra, wchodzę. Cho, jest coś, jest coś. Kurwa, widział mnie chyba. Nie widział. Yy, wchodź, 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 chodź, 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 chodź.
Wchodzę. Dobra, i kaluj.
No, trzy, dawaj, wal, wal, jak możesz wal, no.
Czekaj, trzy, dwa, jeden, teraz.
O kurwa. Yy, nie mam depsa. O, to otoczki!
No proszę, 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 proszę.
Nie, nie, no kurwa, nie! Ale zjebałem, mogłem lepsze, ja pieprzę. Ale jestem gównem. Sześć trzy sakwa, nie dobijaj mnie, Ksafix. Nie dobijaj mnie, Ksafix. Ej, dobrze, ej, tak naprawdę.
Sorry.
Tak w stu procentach szczerze, jakiego chłopaka można sobie wymarzyć lepszego niż gracza Albiona? Nie ma opcji, nie ma milimetr, minimalnej opcji nie ma, że on cię zdradzi. Bo on z domu nie wyjdzie.
Stary, prędzej sprzeda mamuta niż się zdradzi, nie?
Nie ma szans. No tak, no nie ma takiej opcji w ogóle. Więc dziewczyny, bierzcie chłopaków, którzy grają w Albiona. Nie macie się o co martwić, naprawdę. On po prostu gra w gry. To tyle.